Siemano ludzie, tutaj wasz Kichalik i witam was w pierwszym odcinku z gry World of Warcraft. Dobra, koniec tańców. Jak widzicie. Okej, dlaczego mi tak trochę zwolniła postać, bo sobie wyłączyłem bieganie. Witam was w World of Warcraft na globalnym serwerze. Bierzemy sobie questa. Ja gram, jak widzicie, Pandarianinem, Hunterem, ustawionym pod Marksmanship, czyli poszedłem po prostu w strzelanie. Jak widzicie, mam peta. Co się pozmieniało? Jak wiecie, dostałem betę, znaczy dostałem betę, Boże. Chodziłoby na to, że każdy, kto miał Diablo trójkę, dostał Battle Chesta za darmo. Jak widzicie, gram sobie w WoWa. Mam ten 14 level, chcę dobić do 20 ze względu na to, żeby mieć mounta, żeby pobiegać trochę. Na mouncie pojeździć, posprzedawajmy to. To się nie przyda, to się nie przyda. <clears throat> Dużo rzeczy się pozmieniało dla tych, którzy bardzo długo nie grali. Ci, którzy bardzo długo nie grali, zapewne są ciekawi, jak bardzo się pozmieniał WoW. Bardzo się pozmieniał. Ja zaczynałem grać, jak wiecie, na prywatnych serwerach grałem. I powiem szczerze, że Global dużo się różni. Dużo się różni ze względu na to, że nie ma bugów. Jeśli chodzi o trzy dodatki, które dostajemy w pakiecie Battle Chesta, czyli Burning Crusade, Wrath of the Lich King i Cataclysm. To są trzy dodatki, które dostajemy. No i podstawka oczywiście. Mapka. Możemy wybrać sobie Pandarianina, więc no, jak wiecie, jak widzicie, gram nim. Fakt faktem nie mamy, mamy ten pułap levelowy do 70, jeśli chodzi, znaczy do 80, jeśli chodzi o Kataklizm. W Mists of Pandaria mamy oczywiście 90. Co tam dalej jeszcze? Zmieniło się jeszcze coś. Jak widzicie, ja mam tu peta, który no którego dostaje się z Hunterem, ale mamy jeszcze coś takiego jak tam Terrarej, gdzie to było? Walki petów. Mounty i pety. Tu mamy oczywiście mounty, którego pierwszego dostajemy od 20 levela, ale tutaj mamy walki petów. Powiem wam szczerze, że to wygląda trochę jak te stare oldschoolowe walki w Pokemonach, tych na GBA, czyli na Game Boy Advance.
Dość śmiesznie to wygląda, ja wam to pokażę, jak to wygląda, bo na pewno niektórzy z was są ciekawi. To na pewno są dodane dungeony, które są... Kurde, gdzie to było? Tu. Mamy temple, mamy... O, loot, w ogóle co tam... Aha, dobra. <clears throat> No, skrzynka się nie zmieniła, paczki się nie zmieniły, jeśli chodzi o, to znaczy woreczki. Co tu wam jeszcze mogę powiedzieć? No, dodane są, na pewno jest dodany ten land od Pandarii. Ja na Kataklizmie grałem, więc ogarniam trochę Kataklizm. Nie grałem jeszcze na Pandarii i myślę, że dużo się nie różni, prócz tego, że no mamy, tak jak widzicie, postać i pułap ten 90 plus, no możemy się teraz chyba popłynąć nawet na Pandarię albo i nie możemy. Tego nie wiem. Ale co, no oczywiście Hunter, jak wiecie, ma te swoje skille. Ja ze względu na to, że poszedłem w Marksmanshipa, no to mam Disengaged, Arcane Shot i tak dalej. Tu mamy profesję. Dwóch jeszcze nie wybrałem, archeologii też nie poznałem. Łowienie oczywiście jak najbardziej. Zastanawiam się nad tym, co mu wybrać. Myślę nad leatherworkingiem i myślę nad leatherworking i jeszcze nad czymś się zastanawiałem. A co to było? Co to było? Nie pamiętam, co to było. W ogóle nie w tę stronę idę. Ja mam tu iść. Jak ja się mam tam dostać? No dobra, zobaczymy, może tu będzie przejście. O, odblokuję sobie jeszcze przy okazji pointa.
That is still recharging. Not ready yet. That spell is not ready yet.
Steady shot.
I cannot cast that.
Dobra. Bo wygląda jak wyglądał, ja sobie od razu coś ugotuję. Cooking fire. Cooking. Pytanie, czy mogę cokolwiek ugotować. Coś zebrałem tylko. Chyba jednak nie mogę. Szkoda. Dobra. Nie no, zaraz. Zebrałem przecież mięcho. Żeberka. A, dobra, nieważne. Co mi się podoba, jaką różnicę jeszcze zauważyłem w globalu, a na prywatach? Na pewno to, że exp leci za zabite potwory, czyli mimo wszystko, no fakt faktem ja mam ten 14, to te postacie, które mają 13, dają mi ten exp.
That spell is not ready yet.
Ale już niższe levele niestety nie.
That is still recharging. I cannot cast that yet.
Dobra, gin, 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 gin.
That is still recharging.
Dobra. Zobaczmy, co z niego wydropiło. Weźmy to. O, mamy tutaj potworka. Jak widzicie, jeśli chodzi o walki petów, wygląda to tak. Mamy nad petem, z którym możemy walczyć, zieloną łapkę. Klikamy prawym i walczymy. Ja akurat mam takiego fajnego Corehound Pup. Najpierw go popieścimy ogniem. Okej. I teraz go chlapiemy tak. Okej. Okay. Możemy go złapać. W sumie spróbujemy go złapać. Mało HP ma, więc spróbujmy. I złapaliśmy nowego peta do walk. O, dostaliśmy też win streaka, jeśli chodzi o achievement. Aha, okej. Myślałem, że to mój. Wejdźmy w pety. Prairie Dog. O, piesek ten preriowy. Weźmy go za tego i... W ogóle tutaj jaszczurka miała walczyć jako pierwsza. Dobra. Muszę ją wylewelować. Dalej, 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 dalej. Trolololo. Coś tu jeszcze jest do walki z tego, co widzę. Co to jest? A, wąż to nie chcę. Jak wąż to nie chcę. Co mi się w WoWie podoba, to to, że można później bardzo szybko questy wykonywać tak naprawdę, bo dostając monta na przykład, monty mogą wydropić. Więc jeżeli nam wydropi latający mount, no to jesteśmy bardzo w domu, bardzo happy. O, Merchant Coast odblokowaliśmy. I odblokujemy zaraz pointa do latania, co też jest dość przydatne. <coughs> Wybaczcie, że tak trochę gadam przez nos, ale no tak jak mówiłem na vlogu, jestem przeziębiony. Niestety. Tam jest do latania ten. Do przelotów. Gram w Hordzie. Wybrałem sobie Hordę. Odkryliśmy Ratcheta. Gram w Hordzie, jestem bardzo zadowolony z tego powodu. Zastanawiałem się nad Alliance, ale pomyślałem sobie nie. A, idziemy tędy, tu musimy przejść, żeby tam wejść. Dobra. Chyba kojarzę tego questa. Aha, you're not in guild. Dobra. Aha, od niego mogę... Uuu, tu dużo questów mogę sobie pobrać, ale na razie chcę wykonać tutaj questa. Może bym się w ogóle naprawił tak. Tak, no.
Do I have a deal for you? Have a good one.
Tak trochę nie mam.
Jej, czegoś się nauczyłem. Horde Balloon has been added to your pet journal. Dajcie mi mojego peta. Journal. Ha, dobra, czaję. Już chyba czaję. W każdym bądź razie dużo się pozmieniało, naprawdę się zmieniło. Myślę, że w przyszłych odcinkach będę jeszcze się bawił też z dungeonami. Ja co jakiś czas będę nagrywał, może nie będzie to seria taka dość no, długa. Może nie tyle długa, co po prostu no, dostałem, jak wiecie, ten 30-dniowy abonament, który no, dostaje się przy Battle Chestie. A potem zobaczymy. Póki co dość mocno mnie wciągnął WoW. Bardzo chciałem sprawdzić, jak się śmiga na WoWie, na Globalu. Póki co nie widzę problemów. O, tam mieliśmy mounta latającego. Znaczy nie, to akurat był podróżnik. Dobrze. Podgłośnijmy sobie trochę grę. Za dużo. Okej. Może być tyle. Co tu mamy? Co? Korkon 90.
I do not have a target.
Co? Nie, chyba was głowa boli. Kurde, oszaleli? Czemu humanoid 90? Lol. Tak, mamy stwory z 90 levelem, aczkolwiek to jest trochę dziwne. Nie wiem dlaczego, ale spoko. Już wiemy, że musimy to omijać, póki co przynajmniej. Już niedługo mam 15 level, co mnie bardzo cieszy. Znowu tu chodzi 90, tu kolejna 90. Omijamy. Zabijmy coś.
I am out of range. It is too far away.
I'm out of range.
I cannot yet.
Rzucimy. Dużo expa dostanę za niego?
That spell is not ready yet. I need a target.
Czy niekoniecznie?
That is still recharging.
A 96 może być. Broken Bone może być. Broken Hoof Pie Piece. Dokucza niestety ten brak mounta, bo biegać tak na piechotę to jest dość ciężko, dość długo. Ale przynajmniej pozwiedzamy sobie troszeczkę miejsca. To za chwilę dojdziemy do kolejnego pointa, flying pointa, The Crossroads, co mnie trochę cieszy, znaczy trochę, nawet bardzo cieszy.
Chodź tu.
That spell is not ready yet. I cannot cast that yet. I need to get closer.
Okej.
I am out of range.
Dobra. Dobra, weźmy sobie ten punkt, odblokujmy. Będziemy mogli latać między punktami. Dodali nowe monty na pewno. Z tego co kojarzę. Tutaj też questy będę mógł wziąć. Zaraz wam pokażę jeszcze jedną walkę. Tak, tu mogę questa wziąć i mogę potem questa jeszcze tam wziąć. Dobra. Discovered, ale ja chcę jeszcze flying pointa. Gdzieś tu powinien być flying point. Może tam. Tu, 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 tu. Tu? Nie, nie tu. A może po prostu nie muszę odblokowywać, spoko. Tak, ja i moje ogarnięcie. Dobra, idziemy tędy. Potem tu w lewo. Przejdziemy naokoło. Musimy obejść tych pajaców z 90 levelem. Powalczmy sobie trochę. Battle. O, to może być ciekawie. Okej. Okay. Złapię go. No, nie trafiłem pułapką. Podmianka. Ukrył się. Ha, ha, ha. Dobra, próbujemy go łapać. I mamy złapanego. Miło. Miło. Mamy kolejnego złapanego potworka. Other. Milusio. A, to tu mogę w ogóle 3 questy mam do zrobienia.
That is still recharging.
Już mnie atakuje ten Czy tygrys szablozębny?
That spell is not ready yet. I do not have a target. Oh! It is too far away. That ability is not ready yet. I cannot cast that yet.
Dobra, zabity. Co mi tygrysek da? Nie. O, ciekawe, ciekawe. No i plusem jest to jeszcze, że na globalu jednak te questy działają. Chociaż mam jedno zastrzeżenie co do questa z szamanem tam. Nie mogę go w ogóle znaleźć. Korpsy, korpsy. Ale to co, ja miałem ich wybić? Czy jak? A nie, tam dalej. Nie, czy tu? Okej, trochę nie ogarniam. A, on do drugiej strony może jest. Tak.
I need to target something.
What the heck? On mnie atakuje.
That is still recharging.
<clears throat> Zginął, dobra. No. Czyli to nie o to miejsce chodzi. Z drugiej strony jest. Para, pa, pa, pa. Gdzieś tu jest... Aha, dobra, Adder. Padł. W ogóle sobie włączę pod V ten. Aha, to jest ten świniak. Są te świniaki.
I need a target.
Zbliżam się, tylko teraz od której strony on jest.
I cannot cast that. I need to target something first.
Dobra. A, z tamtej strony. Spoko. Jezu. Ciekawe, ciekawe. Bardzo ciekawe. To ogólnie, jeśli chodzi o te adery i tak dalej, my dostajemy questy, w których mamy pokonać danych przeciwników, jeśli chodzi o Pet Battle.
That spell is not ready yet. I need to be closer.
O kurde, trochę przeholowałem ze skakaniem. Nawet trochę bardzo.
It is too far away. I cannot cast that yet.
Dobra.
Troszeczkę przeholowałem. Ha, czyli on tu jest na górze. Gdzieś. Chyba. Tylko gdzie? Żebym przypadkiem kurna nie zleciał. No może tędy. Tu, tu, o, tu jest! Właśnie. A to może najpierw zrobię sobie tutaj ten... <sighs> Podmiankę. Od razu silnego wystawię.
Mokra. Go with honor. Lokta.
Co jest? A tu.
Fight well, friend.
Fight well, friend. Ło, rozgromię go. Boom. O nie! Zmisowałem. Bu. Boli, boli. Kozioł mnie bi. Okej, kozła pokonaliśmy. Zostały jeszcze dwa zwierzaki. Switch pet. Weźmy sobie lizarda. What the? Ej, to nie fair, no. Czemu? Dobra. Zmniejszymy mu obronę. Wyleczył się szmaciarz. Ale zabiłem go. A, trafi mnie i po mnie. Nie? Ja jeszcze żyję. Jeszcze żyję. Okej. A, zrobił się niewidzialny. Dobra, czaję. Miss. Nie, trafiłem. Zabiłem go. Woo! Tak wygląda walka petów i wygrana petów. Revive pet. Ogólnie by się przydało zrevivować tego peta.
Strength and honor. Those are the to adorn.
O! Możemy sobie... Tak, pety, właśnie. Talenty. O, mam dungeon odblokowany, jak miło.
Tego. <clears throat> Szarża, dobra. Okej, czyli tego questa mamy wykonanego. A co tu jeszcze? Bo coś o dungeonach mi wyskoczyło. Home. Dobra, dungeonami się zajmę później. Także tak wygląda walka, jeśli chodzi o pety. Kurde. Ale to peta, którego mam tu, a jak zrewajwować peta? A tu, dobra. Chyba to. Tak, to było to. Okej. Idziemy. A, nie w tą stronę idę. Spoko. Dobra. Otwórzmy w ogóle. Herb. Heals and resurrect all of your battle pets. Okej, to się przyda i to mocno. Kosmyk włosów. Dobra, i teraz mam pójść tam. Auć, myślałem, że zejdę po korzeniu, ale spoko. Trudno. Zastanawiałem się ogólnie też, czym grać, bo grałem dwarwenami, grałem, znaczy tym, tfu, dwarwenami. A nie, może i oni dwarweni są. Czy tam darweni, jakoś tak. Miałem zamiar grać jeszcze Warlockiem, ewentualnie czymś takim, co się nazywa
That is still recharging. That spell is not ready yet. I cannot cast it.
Tauren. Tylko Tauren Druid oczywiście. Ale pomyślałem sobie, nie, nie będę grał Taurenem, bo Taurenem grałem. Pandarianinem jeszcze nie grałem i byłem ciekaw.
O! To może być ciekawe. Ale ja tu poszukuję tych, których mam zabić. Razor Name Thornweaver Slain. Pozdro dla Buliona. A, tego nie
That is still recharging. That spell is not ready yet.
Dobra. Oni tak popsuli.
I cannot cast that. I need a target.
Dobra.
That is still recharging.
Zajmij się nim, zajmij się nim. Ten.
I am out of range. That spell is not ready yet. That is still recharging.
I ja.
Not ready yet.
Miło. Ale muszę zrobić jedną rzecz. To tu. O, kociak. Kiciucha rozwalimy. I go złapiemy. Kiciuch dostanie ode mnie prezent. O ile go nie zabiję przypadkiem. Dobra, zabiłem go. Szkoda. Tak trochę, no, przeholowałem z siłą.
I do not have a target. That spell is not ready yet.
I do not have a target.
I cannot cast that. That is still recharging. I need to target something first.
Co to? Co ja tu mam pozabijać? No ale tu nie ma tych Razor. Ej, jaki bullshit. Nie ma tu Razor name'ów, no. Są sami ci. Tu jest. Ale to jest Frenzy. To jest Frenzy. Jaki bullshit. Roll. Dobra, na tym zakończymy ten odcinek w takim układzie, bo widzę, że tu się po prostu nie dostanę nigdzie. Jeżeli nie znajdę. Jeżeli nie znajdę tego, czego szukam, to w tym wypadku będę kończył odcinek. Ale myślę, że... Nie, nie znajdę. Nie ma szans. Są, ale sami ci screecherzy. Screecherzy. Jeden pies, no. Dobra, kochani, jeżeli wam się odcinek podobał, to oceniajcie, trzymajcie się i na razie.